Razem z premierą Windows 8.1 miała miejsce cichsza, ale całkiem udana premiera Microsoft Remote Desktop, który to spróbujemy Wam przedstawić w tej recenzji. Remote Desktop to klient z obsługi zdalnych pulpitów oferowanych przez system Windows od XP wzwyż. Za jego pomocą zrobicie praktycznie wszystko to, co na komputerze. Przykładowo napiszecie tekst, wytniecie zrzut ekranu, czy poprzenosicie ikonki. By połączyć się z programem, musimy uprzednio na komputerze zezwolić na połączenia zdalne. Następnie z poziomu aplikacji dodajemy interesujące nas połączenie, wpisując nazwę, jaką mu nadamy, IP lub nazwę komputera w sieci, nazwę komputera slash nazwę użytkownika i hasło. Jeśli zrobiliśmy wszystko dobrze, akceptujemy certyfikat i możemy korzystać z komputera na tablecie. Względem podobnych programów Remote Desktop wyróżnia się obsługą kafelków Windowsa 8. Choć reagują one całkiem szybko na dotyk, to płynność animacji pozostawia wiele do życzenia. Miejmy nadzieję, że funkcja ta zostanie usprawniona w kolejnych aktualizacjach. Jeśli poszukiwaliście programu, który poza kontrolą pulpitu Windowsa wspierałby jeszcze Metro UI, nie macie wielu alternatyw. Program Microsoft to być może jedyna opcja, ale też wystarczająca. Obsługa pulpitu chodzi bardzo przyzwoicie, a i z kafelków da się korzystać, choć zdecydowanie potrzeba im przyspieszenia. Tak czy inaczej, jeśli potrzebujecie dostępu do komputera z kanapy lub z sali konferencyjnej, sprawdźcie Remote Desktop Microsoftu na Google Play.